Chociaż nie miałem pojęcia kompletnie na temat organizacji, nie wiem, kwestii technicznych. Na początku myślałem, że to jest dużo łatwiejsze. Były takie momenty, w których nam było bardzo ciężko. Myślę, że gdybym wiedział, co znaczy robienie festiwalu, to bym nigdy go nie zrobił, bo bym był przerażony. Odbieraliśmy nagrodę za najlepszy festiwal w Europie, no to to był taki moment, w którym sobie pomyślałem, że w życiu bym się tego nie spodziewał, że do, dojdzie do takiego momentu, w którym ktoś tak to e, doceni, że udało się zrobić coś takiego, no, nie, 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 tylko, nie tylko na skalę polską, ale, ale na, na międzynarodową.
Witajcie serdecznie, Olka Jakubowska z tej strony. Dzisiaj chciałam was zaprosić na rozmowę na tematy ważne, poważne tematy okołomuzyczne. Artur Rojek moim gościem. Bardzo się cieszę, że jesteś.
Dzień dobry, cześć.
I bardzo się cieszę, że jesteś chociażby dlatego, że ty jesteś strasznie zapracowanym człowiekiem. Jak znajdziesz jakąś godzinkę wolnego, <laughs> naprawdę, <laughs> jak znajdziesz godzinę wolnego, to chyba to jest dosyć duże wyzwanie w twoim bardzo, bardzo napiętym grafiku w ostatnim czasie choćby.
Tylko, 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 tak, tylko tak wygląda. Mm, wiesz, to, to jest tak trochę jak, oczywiście to teraz zażartuję, ale miałem kiedyś taką sytuację, że jak chodziłem do liceum ogólnokształcącego i, i jeszcze trenowałem pływanie przez dwa lata, to mm, mój trener wywalczył w tym liceum, do którego chodziłem, że będę zwalniany z dwóch pierwszych lekcji, bo w związku z tym, że miałem rano trening, to nie chodziłem na dwie pierwsze lekcje. Ja się z tego mega cieszyłem, bo nie chodziłem na fizykę i na, wszystkie, na dwie fizyki i na wszystkie matmy. A ja tego nie, tych przedmiotów strasznie nie lubiałem. Natomiast e, perspektywa jakby nauczycieli, którzy jakby dowiedzieli się o tym, że jestem zwolniony z tych dwóch lekcji, bo mam treningi, była taka, że kiedyś się mnie zapytali, czy się przygotowuję na olimpiadę. <laughs> Więc to tak jakby do tego, co powiedziałeś wcześniej. Nie, no generalnie oczywiście jest, jest dużo pracy, ale to nie jest tak, że nie mam kompletnie czasu na nic innego. No, pracuję, ale też mam kiedy zrobić coś innego niż pracować.
Ale chyba ty masz tak, takie szczęście w, w związku swoim, o który też cię zapytam, że chyba oboje jesteście tacy, że lubicie sobie narzucać, nie? Dużo, dużo wyzwań różnych.
Moja żona bardziej.
<laughs> Tak? Czyli da się bardziej. Czyli to twoja żona narzuciła pomysł tego, żebyście zrobili Off Festival?
Nie, nie, nie. Akurat od wymyślania pomysłów jestem jakby ja w, w tym duecie. Um, więc ja się, ja się zajmuję tym, tym wszystkim, tymi wszystkimi dziwacznymi rzeczami, którym, którymi się potem zajmujemy albo się nie zajmujemy. E, ona jest z kolei bardzo dobra w, w, w układaniu i w logistyce. E, więc ma, jest stworzona jakby do produkcji.
Czyli rozumiem, ty jesteś tą duszą artystyczną, która spina tą tę stronę stronę.
Tak, niestety, niestety to, to jest ta, to jest ta taka, można powiedzieć, luźniejsza um, część naszych wszystkich prac.
Jest, ja się wesprę tutaj moimi notatkami. To był dwa tysiące szósty rok, jak wpadliście na ten pomysł, żeby zrobić coś takiego jak Off Festival, który rozrósł się...
Pomysł to był wcześniej akurat.
Jeszcze?
Tak, to pomysł jakby był konsekwencją tego, że ja chciałem zacząć od generalnie robienia koncertów Nie w postaci jakby festiwalu, ale w ogóle generalnie robienia koncertów, bo, bo byłem jednym z tych, którzy odczuwali deficyt y, oglądania na żywo wszystkiego tego, co działo się gdzieś na świecie. E, więc w tamtym czasie, żeby, żeby cokolwiek ciekawego zobaczyć, to trzeba było jeździć do Berlina albo do Pragi. My najczęściej jeździliśmy do Berlina. E, chociaż nie byłem jak, jakimś takim specjalnie koncertowym człowiekiem, oprócz tego, że grałem swoje koncerty, to raczej nigdy nie miałem czegoś takiego, że z taką ogromną chęcią jeździłem na czyjeś koncerty. To zdarzało się naprawdę rzadko. Natomiast wiedziałem, że, że panuje taka, tak, taki deficyt wśród ludzi, że chętnie by poszli na koncert fajnego zespołu, ale niestety on zawsze te zespoły omijały Polskę. No i ten, ten pomysł przerodził się w, w festiwal, a to było już w czasie, kiedy Myslovitz był, wydał płytę za granicą i zaczął jeździć po świecie, grać na różnych festiwalach. Ja wtedy po raz pierwszy uczestniczyłem w takich festiwalach, na których chciałem, w których zawsze chciałem uczestniczyć, czyli tam, gdzie wszystko to, co lubiałem, było. No i miałem okazję przyjrzeć się temu, jak to wygląda od strony uczestnika, miałem okazję się temu przyjrzeć, jak to wygląda od strony backstage'u, chociaż nie miałem pojęcia kompletnie na temat organizacji, nie wiem, kwestii technicznych i tak dalej, to jednak to jakby gdzieś zostało w mojej wyobraźni i ten, ta wyobraźnia była tym początkiem, a reszty się uczyliśmy w trakcie.
I jakieś takie największe niewypały początkowe, pamiętasz? Co, co, co wam nie poszło? Albo z czym się musieliście mierzyć? Co naprawdę było trudne, a teraz po prostu patrzycie z wielkim uśmiechem na to z perspektywy czasu?
Wiesz co, mm, mm, no, kiedy jeszcze nic nie wiesz na temat tego, jak powinna jak powinien wyglądać festiwal i nie zdajesz sobie z tego sprawy, ile to jest y, drobnych, ważnych elementów, które musisz ze sobą połączyć, no to um, z perspektywy osoby, która jest odpowiedzialna za program, myślisz tylko o programie. I tak było w dwa tysiące piątym czy tam szóstym, zanim zaczęliśmy to robić, to ja myślałem tylko o programie. Nie myślałem o kwestiach, nie wiem, jak, czym, co ludzie będą jeść, co pić, z czego, nie wiem, gdzie, gdzie, gdzie będą korzystać z toalet i tak dalej, i tak dalej. To jakby to były rzeczy, które, o których zacząłem myśleć dopiero potem. Myślę, że gdybym wiedział, co znaczy robienie festiwalu, to bym nigdy go nie zrobił, bo bym był przerażony.
Mhm.
Natomiast w trakcie już nie mogłem się wycofać, więc, więc po prostu robiliśmy i, i robimy to do dzisiaj. Natomiast były takie momenty, w których nam było bardzo ciężko, w którym, w których w zasadzie funkcjonowaliśmy trochę na takiej krawędzi tego, czy nam się uda, czy się nie uda. Nigdy nie było to do końca wiadome.
No a wracając jakby do, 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 do myślenia w kategoriach o, o festiwalu w kategoriach zespołów, no to, to myślałem, że to jest dużo, na początku myślałem, że to jest dużo łatwiejsze. Potem okazało się, że żeby zrobić to tak, jak ja sobie wyobrażałem, to, to, to muszę dysponować innymi środkami. Więc postanowiłem, że będę szedł bardzo małymi krokami i powoli będę się przesuwał do tego miejsca, do którego gdzieś tam chciałem się dostać, czyli do zbudowania festiwalu o charakterze bardzo mocno międzynarodowym. I to tak się z edycji na edycję rzeczywiście zaczęło dziać.
Tak sobie pomyślałam teraz o tym, że to jest e, po pierwsze bardzo dużo pracy i na przykład nad tegoroczną edycją, kiedy tak naprawdę pierwsze zaczynacie kroki stawiać, żeby zbudować edycję tegoroczną? Bo to też jakby mam wrażenie, że niektórzy nie mają świadomości, że to trwa nawet czasami latami, żeby zaprosić kogoś z, z artystów.
Mhm. E, znaczy generalnie akurat ja jako osoba odpowiedzialna za program artystyczny, artystyczny zaczynam pracę najwcześniej. E, znaczy to nie jest jedyna działka, którą się zajmuję, ale, no ale jedno jestem dyrektorem artystycznym i tutaj ten, ten element w związku z, z tym, że imprez przez ostatnie lata zrobiło się bardzo dużo, one teraz zaczynają, to, ta ilość zaczyna się teraz zmieniać, bo na rynku w ogóle generalnie festiwalowym panuje na, na całym świecie panuje lekki kryzys, więc niektóre festiwale się, że tak powiem, wyłączają z funkcjonowania. Natomiast um, tuż przed pandemią um, nastąpił taki bardzo silny, silny wzrost jakby ilości konkurencji i tak dalej. I ta praca też jednocześnie bardzo mocno przyspieszyła. Kiedyś za, za, za budowanie programu na na przykład kolejny rok zabierałem się późną jesienią, a teraz jestem już w trakcie tego, co się będzie działo w następnym roku, więc to, to tak jakby, tak to wygląda.
E, tak sobie jeszcze myślę, chciałabym wrócić do tych początków. E, czy to, że... Może inaczej, to, to chyba mam wrażenie, że trochę głupie pytanie. E, czy to, że stworzyłeś to wszystko z żoną, to był najlepszy wybór, czy jednak to wpłynęło trochę na wasze relacje między innymi? Czy jesteście takim zgranym teamem, że po prostu jak robicie, to robicie razem i idziecie do przodu?
E, To było zamierzone. W sensie to było zamierzone przeze mnie, że ja, ja chciałem, żebyśmy robili coś wspólnie, bo moja praca jako muzyka, mojej żony praca jako osoby, która pracowała w zupełnie innej branży i w innym miejscu, powodowała, że myśmy, że tak powiem, trochę działali, mijaliśmy się za bardzo.
Okej. Mhm.
Więc od początku myślałem o tym, że Powinniśmy ze sobą wspólnie pracować. Ja powinienem ro- oczywiście robić dalej to, co robię. Artystycznie być może z mniejszą częstotliwością, trochę inaczej, co zaczęło dziać się dopiero w momencie, kiedy odszedłem od Myslovitz, zacząłem robić coś sam. Natomiast to, że, że pracujemy razem, było świadome i, i oczywiście wiadomo, że w trakcie nie, nie wiesz tak naprawdę, jak to będzie, kiedy, kiedy się pracuje. Myśmy nie, ja nie miałem takich doświadczeń, żebym wcześniej, żebyśmy razem pracowali. I w trakcie okazało się, że to też nie jest łatwe, ale w zasadzie co jest łatwe? No, życie osobno jest niełatwe i życie razem też jest niełatwe. Musisz to wszystko sobie tak układać i pokonywać te, te różne e, przestrzenie problematyczne, żeby funkcjonować. No i udaje się nam na razie z sukcesem.
Ja to mam nadzieję, że to tak będzie trwało, wiesz, jak najdłużej. Tego wam życzę. Natomiast e, chciałam cię zapytać, skoro dyrektor artystyczny, e, jakim kluczem idziesz, kiedy wybierasz tych artystów, którzy pojawiają się na Off Festiwalu?
Nie mam jakiegoś klucza, nie mam, nie, nie robię, nie buduję programu pod kątem jakiegoś hasła czy jakiejś przewodniej idei.
Mhm.
Zwykle staram się zrobić to tak, żeby, mm, żeby było to ciekawe, różnorodne, żeby to było pełne niespodzianek, żeby, żeby człowiek, który znajdzie się na terenie Doliny Trzech Stawów w Katowicach żeby podczas offa, żeby miał wrażenie, że ma problem z wyborem, że nie wie gdzie iść, bo to chciałby zobaczyć, tamto chciałby zobaczyć, a jeszcze chciałby pogadać z kolegą, który też chciałby coś zobaczyć. I tak, no, chciałbym, zawsze chciałem, żeby to trochę wyglądało.
Kontrolowany chaos to jest dobre, dobre?
Nie, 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 to nie chodzi o chaos. Akurat to, tego bardzo pilnujemy, żeby to nie było chaotyczne. Bardziej chodzi mi o, o, o takie wejście w taką przestrzeń, gdzie, gdzie masz wiele fajnych rzeczy i w zasadzie nie wiesz, czy masz patrzeć tu, tu, czy tu, że generalnie jest, jesteś otoczony wieloma e, ciekawymi rzeczami. No, ja to zawsze przyrównywałem do wizyty w sklepach płytowych, których jest coraz mniej, ale kiedyś było tak, że były takie sklepy, do których wchodziłem i chciałem kupić wszystko, bo były tak dobrze, tak był dobrze wyselekcjonowany towar, że widziałem, że ten ktoś, kto tym zarządza, bardzo dużo wie na temat muzyki i ten.
Mhm.
I takich sklepów było niewiele, wbrew pozorom, w tamtym czasie, ale pamiętam jeden taki e, kiedyś pod koniec lat dziewięćdziesiątych, jak byliśmy z Myslovitz po raz pierwszy albo po raz drugi w Stanach na koncertach, to w Nowym Jorku odkryłem taki sklep, którym wtedy nie wiedziałem o tym, że to jest tak ważny sklep dla sceny w ogóle nowojorskiej, amerykańskiej. Nazywał się Other Music. Niezwykle mały sklep, jak nie wiem, jak połowa tej przestrzeni, w której siedzimy, w której, w której może nie jak połowa, może jak cała ta przestrzeń, w której siedzimy, w której była perfekcyjna selekcja. No i to jest, to było jakby takim, gdybym miał to porównać do potem robienia festiwalu, to dążyłem do czegoś takiego.
Jak powiedziałeś, perfekcyjna selekcja, to mam wrażenie, że ty jesteś trochę takim perfekcjonistą, że musisz mieć jednak ładnie wszystko poukładane, że musisz też... E, czy...
Znaczy oczywiście to jest perfekcyjna selekcja w moim, w mojej głowie, bo, bo nie wszyscy się ze mną zgadzają, bo jak to
W twoim oczywiście, tak, tak, tak.
Jak w życiu.
Publiczność jest, publiczność jest różna i jednym to odpowiada, innym nie. Czasami się to udaje bardziej, czasami mniej, bo to też jest tak, że ja nie, nigdy nie, nie, nie jestem do końca zadowolony. Natomiast tak to robię, żeby, żeby było różnorodnie, żeby było fajnie, żeby było ciekawie, żeby było tak um, w każdym miejscu coś fajnego.
Wiesz, zawsze off mi się kojarzy, te rozmowy o offie, zawsze mi się kojarzą, że później e, ludzie, którzy pojawiają się na tym festiwalu, mówią wprost: kurczę, nie wiedzieliśmy, że takie zespoły istnieją i że tak bardzo będziemy później je lubić, że będziemy do nich tak chętnie wracać. I e, tutaj też pojawia się pytanie, czy ty po prostu to, to, to są zespoły, których ty słuchasz gdzieś tam, czy je odgrzebujesz, czy ktoś ci podsuwa te rzeczy, bo to też jest dość ciekawy temat.
Wszystko działa, jakby wszystko jest, wszystko jest ważne.
Poczta pantoflowa. <laughs>
To, co przeczytasz, to, co słyszysz, to, co, to czego się dowiesz z zewnątrz. Ja to biorę zewsząd. W sensie, wydaje mi się, że to jest tak chyba jak, jak u każdego, kto, kto interesuje się jakąś czymś bardzo intensywnie i tak żyje tym, to w zasadzie czerpie inspirację z różnych miejsc, i takich nawet, o których jakby nie, posąd- nie posądzałabyś mnie o, o to, że akurat z tego, no ale, no, ale to, to jest wszędzie w zasadzie.
No nie, posą- nie posądzałabym cię o niektóre rzeczy.
Um, um, każda, każda rzecz może na to wpłynąć.
To zanim przejdziemy do tych artystów, którzy pojawią się w tym roku, muszę cię zapytać jeszcze o to, co było takim do tej pory przez te wszystkie edycje dla ciebie największym zaskoczeniem, które widziałeś na Off Festiwalu.
Mm. Wiesz co, wydaje mi się, że um, nie potrafię wymienić takiej jakiejś konkretnej sytuacji, która się wydarzyła w trakcie. No, w trakcie się wydarzało wiele różnych fajnych rzeczy. Dotyczyło to głównie koncertów. Ale gdybym tak miał popatrzeć historycznie na, ten, na to wszystko, z perspektywy osiemnastu lat, jak się tym zajmujemy, to, to, to najbardziej taką zaskakującą rzeczą było to, że w pewnym momencie zdałem sobie sprawę, że znajdujemy się w, w miejscu, w którym nie spodziewałem się, że, że się znajdziemy. O, to, to jakby tak, tak bym to ujął. Bo kiedy zaczynałem myśleć o tym festiwalu, zanim jeszcze to, że tak powiem, ruszyło, to nie myślałem o tym w kategoriach, nie wiem, wielu lat. Nie, nie miałem strategii na wiele lat. Myślałem o jednym festiwalu, potem myślałem o drugim festiwalu, potem o trzecim i tak dalej. Nigdy nie myślałem, że zrobię kolejne pięć, dziesięć czy coś takiego. Ta, ta, to się, to się bardzo fajnie realizowało i każdego roku mm, odczuwałem satysfakcję, że udało nam się zrobić kolejną edycję. Było też tak, że po dwóch edycjach była trzecia, która nie była naj, najlepsza, w sensie takim, że wydawało mi się, że będzie super, a wcale tak nie było. Czy tam to była czwarta, już nie pamiętam.
No ale przyszła kolejna edycja, która była lepsza od tej poprzedniej, znowu więc wiara z powrotem wracała. I, i w, pamiętam, że jak w dwa tysiące jedenastym czy dwunastym roku mm, odbieraliśmy nagrodę za najlepszy festiwal w Europie, no to to był taki moment, w którym sobie pomyślałem, że w życiu bym się tego nie spodziewał, że do, dojdzie do takiego momentu, w którym ktoś tak to e, doceni. I, i to było dla mnie takim, takim chyba naj, takim bardzo istotnym przeżyciem, które wydaje mi się, że było mm, chyba najważniejsze, najważniejsze, że zdałem sobie sprawę, że udało się zrobić coś takiego, no, nie, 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 tylko, nie tylko na skalę polską, ale, ale na, na międzynarodową.
I fajnie jest później zapraszać takich ludzi jak Grace Jones cho- chociażby, czy Future Islands, które ci nie odmawiają i przyjeżdżają do Polski, żeby się przez, po, pokazać przed polską publicznością, prawda?
No tak, no jakby z perspektywy osoby, która się interesuje muzyką i, i, <clears throat> i jeszcze dodatkowo mm, robi coś dla ludzi mm, w postaci takiego przedsięwzięcia jak OFF, czy jak Great September, no to um, mm, świadomość albo też te, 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 taka rzeczywistość, która, która, która kończy się tym, że ty zapraszasz rzeczywiście tego, kogo chcesz zaprosić, e, to jest bardzo przyjemna, ale to wymaga, to wymagało pracy. To, to wydaje mi się, że to, to nie jest takie, że kiedy robisz to pierwszy raz, to, to jest inaczej jesteś traktowany. Myślę, że ta, ta wiarygodność, ten pewien, nie wiem, ta historia dobrej współpracy, to wszystko, co się wydarzyło przez ostatnie naście lat, to bardzo dobrze działa jakby na, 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 na twoje rozmowy, na, na, na to, że, że łatwiej, że jest ci łatwiej, nie musisz siebie przedstawiać. Wie, oni wiedzą, kim jesteś, wiedzą, że ten festiwal istnieje od tylu lat i że zagrało na nim tysiąc siedemset zespołów od, przez ostatnie osiemnaście lat.
Jakie masz największe marzenie? Teraz tak mi szybko wpadło do głowy, że chciałbyś kogoś zaprosić takiego, wiesz, największym marzeniem Artura Rojka na Off Festiwalu jest na ten moment.
Ja nigdy o tym nie rozmawiam.
Nie myślałeś? Nie rozmawiasz? Słuchaj, może akurat później ktoś to usłyszy i, i wiesz, się spełni.
E, ale, ale to nie będzie w Katowicach. <laughs> E, dlatego, wiesz co, nie, też z drugiej strony, z jednej strony oczywiście mam, mam takie swoje, to nie, to nie jest jedna rzecz, to jest, jest tego wiele, natomiast nie, nie gadam o tym, bo to, to są rzeczy, które sobie zachowuję dla siebie.
<laughs>
Czasami się to udaje, wielokrotnie się to nie udaje. Sprowadzenie artysty na festiwal, artysty, który jest, nie wiem, spoza Polski, to, to, to jakby jest, to jest wiele czynników, które musi się ze sobą zgodzić. Um, I to czasami po prostu nawet To nie wynika z tego, czy artysta chce, czy nie chce, tylko czy może, czy nie może. I tak samo po mojej stronie, czy mogę, czy nie mogę.
Okej. To ja będę tylko trzymała kciuki, nie wiem kto to, ale żeby ci się te marzenia spełniły. To tego ci bardzo życzę, bo to jest...
Dziękuję.
A wiesz, śmieją się ze mnie, że jestem trochę taką czarownicą, że jak coś powiem na głos, to później się to spełnia, <laughs> więc mam nadzieję, że to jest, to jest ten moment.
Okay. Dobra.
Ale porozmawiajmy też o polskich artystach, bo w tym roku między innymi Edyta Bartosiewicz, Łona, e, O co chodzi i wielu, wielu innych wspaniałych ludzi, którzy pojawią się na tej scenie. E, oczywiście znacie się też od wielu lat, no bo przecinacie się w wielu miejscach. E, Jak to jest, jeżeli chodzi o dobór tych polskich artystów? To też właśnie wszystko się musi zgodzić, żeby oni wystąpili, czy to jest tak, że dzwoni Artur i mówi, kurczę, słuchajcie, wpadajcie, bo bardzo bym chciał, żebyście się pojawili przed tą moją publicznością, znaczy moją publicznością offową, która jest w, w pewien sposób bardzo wyjątkowa.
To wygląda tak, jak, jak wydaje mi się standardowo to wygląda wszędzie. No, myślę, że na niektórych artystów, czy to polskich, czy zagranicznych, nazwa off działa bardziej, na niektórych działa tak samo jak inne nazwy.
Mhm.
To wszystko zależy od tego, od, nie wiem, wyobraźni, czy też jakby potrzeb artysty, czy, czy jakiegoś, nie wiem, jakiejś informacji, którą mają z zewnątrz, że tam warto, a tam nie warto się pojawić. Są tacy artyści, którzy, nie wiem, marzą o tym, żeby zagrać na offie. I tacy artyści się często pojawiają i piszą do nas, że to było, nie wiem, marzenie ich od jakiegoś tam czasu, żeby tam, żeby tu się pojawić. Są tacy na przykład artyści, którzy nie mają jakby, nie, nie, jakby nie jest to dla nich nic takiegoś tam ultra atrakcyjnego. Nawet rozmawiając na przykład z niektórymi raperami, mam, często dostaję takie pytanie, a kto jeszcze będzie tam z raperów, nie? Czy będzie jakieś duże nazwisko e, takie raperskie, bo jak nie będzie, to on nie.
Okej.
No to, no to nie. No, no ale są też tacy, którzy mniej więcej są, że tak powiem, z tej samej półki, jak na przykład O co chodzi, który y, nie zadaje takich pytań, tylko mi odpisuje, że zawsze chciał. No więc różnie to jest.
Okej.
Zależy, zależy, zależy o, o kim mowa.
Okej. Ja bardzo jestem ciekawa, to wiesz, trochę tych kulis tego wszystkiego, bo mnóstwo rzeczy się składa na stworzenie tak gigantycznego festiwalu, jakim jest OFF. E, jeszcze jedno mam pytanie dotyczące w sumie organizacji tego festiwalu. Ile osób, jeżeli możesz tak mniej więcej powiedzieć, pracuje na e, sukces tego wydarzenia? Bo to jest na pewno ogromna rzesza ludzi.
Oj, to, jest, to, są, to są liczby mm, przekraczające sto, a zbliżające się do dwustu. Dlatego, że festiwal jakby na początku jestem, można powiedzieć, na początku jestem ja.
<laughs> Ja.
Potem, potem jest, potem, że tak powiem, program, budując program, szukając partnerów do współpracy, czyli sponsorów, czy, czy, czy różne instytucje zaangażowane w, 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 w organizację tego festiwalu. Potem przechodzisz do fazy przygotowania produkcji, produkcji i tak dalej, i tak dalej. To jest tak, generalnie jest to bardzo dużo elementów i im bliżej jesteś, to tym, że tak powiem, ta ilość ludzi się zwiększa, a w trakcie jeszcze dochodzą do tego wolontariusze, więc robi się bardzo duża ilość. To jest, to jest przedsięwzięcie na, o ogromnym zaangażowaniu ludzkim. Żeby, to, żeby coś takiego zrobić, potrzeb, potrzebujesz na to sporo czasu i sporo pieniędzy i ludzi, którzy, którzy przy tym pracują. I, i no, jest to, znaczy, nigdy wcześniej czegoś takiego nie robiłem na taką skalę, nie licząc właśnie tego festiwalu, więc, więc sporo.
Zadam ci jeszcze pytanie dotyczące problemów a propos organizacji takiego festiwalu. Co jest największym problemem i na przykład, czy można wam jako pomóc w organizacji tego festiwalu, tak jak wiesz, na przykład ja jestem, załóżmy, waszym słuchaczem, osobą, która chciałaby się tam pojawić, bardzo lubi festiwal i czy w jakiś sposób można taką małą swoją cegiełkę, tak żeby wam było lżej organizować coś takiego? Czy masz jakieś pomysły na to, że można by było na przykład do was dołączyć? Czy to wolontariat, czy coś innego?
Um, wiesz co, jakoś sobie radzimy. Jeżeli, <laughs> jeżeli potrzebujemy pomocy, to to komunikujemy. Um, jedyne, czego potrzebujemy, to tego, żeby ludzie po prostu byli z nami, żeby, żeby nie tracić, żeby nie tracić zainteresowania sobą. To jest jakby podstawowa rzecz, którą, której potrzebuje każdy festiwal, żeby egzystować.
Właśnie tak sobie pomyślałam, że na całe szczęście publiczność tego festiwalu jest na tyle jakby nie tylko świadoma tego, co oferujecie, jeżeli chodzi o zestaw artystyczny, ale też przede wszystkim na tyle świadoma, że bardzo chciałaby się tam pojawić ze względu na to, na, na to, co tam się tak naprawdę dzieje i że to się robi wszystko dla muzyki, dla przyjemności słuchania.
No, jest coś takiego, że jakby OFF ma najwyższy procent powracalności, jakby, czyli taki, takiego tego, że, że ludzie wracają z powrotem. E, a, a, oczywiście to jest proporcjonalnie do wielkości festiwalu. E, to jakby były, były przeprowadzone w ubiegłym roku takie badania nad, nad jakby takim wartością medialną różnych, różnych przedsięwzięć w różnych branżach i OFF był w pierwszej piątce festiwali, jeżeli chodzi o wartość medialną, gdzie jednym z elementów była, był ten procent powracalności, który był na, na bardzo wysokim poziomie. E, natomiast jest to procent, jest to jakiś procent, procent całości. To nie jest tak, że my ma, za każdym razem wiemy, że mhm. te, nie wiem, dziesięć czy dwanaście czy piętnaście tysięcy zawsze wraca. To nie jest tak. Wraca jakaś część tego, a o resztę trzeba walczyć i to jest, to jest zależne od wielu czynników. To nie jest tak, że za każdym razem jest tak samo. Na szczęście, pomimo różnych, że tak powiem, wahań, bo te wahania się zawsze pojawiały, one, to nie jest tak, że festiwal cały czas rośnie, to jest, czasami jest tak, czasami tak, czasami tak, czasami tak, czasami tak, i, ale funkcjonuje. Marka, marka OFFa jest marką, która funkcjonuje już od osiemnastu lat, to ma bardzo duże znaczenie.
I czy, czy mamy tysiąc czy dwa tysiące ludzi mniej, to jednak e, e, cały czas utrzymujemy się na, że tak powiem, na powierzchni.
Na tym, na tym dobrym poziomie. E, Artur, jeżeli chodzi o oczywiście zestaw artystyczny, musiałabym tutaj naprawdę bardzo długo cytować tych wszystkich artystów, którzy się pojawią, bo lista jest po prostu taka. Więc mam nadzieję, że Państwo sprawdzą sobie na stronie Off Festiwalu dokładnie, co Was interesuje, ale tylko przypomnijmy. Grace Jones, Future Islands, między innymi właśnie Edyta Bartosiewicz, Łona Konieczny, Krupa, wielu, wielu znanych polskich i nie tylko polskich artystów. Ale bardzo bym chciała, żebyś zaprosił wszystkich jeszcze na, na ten wyjątkowy festiwal, na którym na pewno przyjemność z muzyki będzie taka ogromna, a nawet powiedziałabym, że tak ogromna.
To ja jeszcze tylko dodam, że oprócz Grace Jones, Future Islands pojawi się, pojawi się The Blaze, pojawi się Sevdaliza, pojawi się Baxter Dury i pojawi się jeszcze siedemdziesiąt innych e, ciekawych e, zjawisk muzycznych, na które was serdecznie zapraszam pomiędzy drugim a czwartym sierpnia e, Dolina Trzech Stawów w Katowicach.
Bardzo Ci dziękuję i widzimy się już na miejscu. <laughs>
Dobrze, do zobaczenia w takim razie.